Witam w audycji Goście Radia 5, a jest z nami pan Patryk Witkowski, zastępca dyrektora Szkoły Podstawowej nr 7 w Suwałkach. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pytania zadaje Artur Parafinowicz, a będziemy mówić o jubileuszu, bo siódemka kończy 40. W życiu człowieka to taki specyficzny moment, dopadają refleksje, wiem coś o tym. Jak jest w przypadku szkoły?
W przypadku szkoły jest podobnie. Mamy już jakieś doświadczenia, na których możemy bazować, ale mamy też plany na przyszłość, bo energii w nas jest bardzo dużo, tak jak w człowieku, który ma 40 lat, tak samo w szkole.
Jak będziecie świętować?
Świętować będziemy hucznie. Zaczniemy 27 września o godzinie 12 w auli naszej szkoły. Oficjalną częścią, na której spotkamy się z absolwentami, z emerytowanymi pracownikami naszej szkoły, też z gośćmi z Urzędu Miasta, z Białegostoku, a później w takiej bardziej kameralnej wersji o godzinie 19 na spotkaniu integracyjnym z naszymi pracownikami i emerytowanymi pracownikami w sposób huczny uczcimy ten jubileusz.
To ile będzie osób?
Myślę, że na spotkaniu o 12 aula naszej szkoły zapełni się po brzegi. Zaproszonych gości mamy ponad 300. Jeżeli dorzucimy do tego absolwentów, a było ich kilkadziesiąt tysięcy, jest ich kilkadziesiąt tysięcy, to myślę, że będą zajęte wszystkie miejsca siedzące i stojące, a wieczorem spotkamy się w mniejszym gronie. Myślę, że ono gdzieś będzie zamykało się w liczbie 150 osób.
Wspomniał pan właśnie o absolwentach. Kiedy przychodzi jubileusz, szkoły pokazują to, co najlepsze i chwalą się tymi absolwentami. Macie kim się chwalić?
Mamy kim się chwalić, bo rzeczywiście tych absolwentów z naszej szkoły wyszło kilkadziesiąt tysięcy. Mamy w swoich szeregach absolwentów i lekarzy, i prawników, ale myślę, że to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, że mamy przede wszystkim dobrych, empatycznych ludzi, którzy chętnie wracają do naszej szkoły, dzielą się z nami swoimi historiami i też dzielą się z nami swoją pomocą, jeżeli takiej pomocy potrzebujemy, albo jeżeli realizujemy jakieś zadania, żeby pomóc innym.
Jakie to było 40 lat? Mogę pana o to zapytać, bo pan tu się pochwalił, że tak naprawdę rozpoczął naukę w SP7 i w sumie został w tej szkole.
No tak, ja mimo tego, że nie jestem najdłużej pracującym nauczycielem naszej szkoły, no to w szkole jestem od połowy lat 90. i muszę powiedzieć, że ta szkoła przeszła olbrzymią transformację. Najpierw była takim miejscem, gdzie do szkoły przychodziło 2,5 tysiąca dzieci, więc to był taki kolos na północy, który zapewniał opiekę, edukację dla dzieciaków. Dzisiaj szkoła jest mniejsza, ale dalej myślę, że jesteśmy takim centrum i kulturowym, i sportowym, bo zapewniamy dzieciom i ich rodzicom także wszelkiego rodzaju aktywności popołudniowe. Dzieci mogą rozwijać swoje pasje, mogą tutaj rozwijać też talenty sportowe, bo mamy wspaniałe boisko niedawno wyremontowane. Ale przede wszystkim w szkole stawiamy na to, żeby szkoła była miejscem bezpiecznym i miejscem nastawionym na relacje. I te relacje my postrzegamy naprawdę bardzo szeroko. Nie tylko relacje nauczyciel-uczeń, ale też relacje nauczyciel, dyrektor, rodzic, uczeń, tak żeby każdy się czuł w siódemce u siebie.
Jaka jest teraz siódemka?
Myślę, że siódemka jest teraz kolorowa, ciekawa. Z perspektywy mojej pracy zaskakująca. Każdego dnia czeka mnie jakieś wyzwanie w tej szkole i ja to bardzo lubię. A myślę, że z perspektywy uczniów to szkoła w ostatnich latach staje się miejscem nowoczesnym, miejscem, które jest bezpieczne, ale też otwiera młodego człowieka na kreatywność. Pozwala na to, żeby młody człowiek mógł odkryć swoje talenty w tempie dostosowanym do jego możliwości, bo to tempo wyznaczają u nas uczniowie.
No i wierna numerowi 7, bo zerknąłem na ranking i w rankingu szkół, zerknę tutaj waszaedukacja.pl, siódemka jest siódma.
Siódma, tak. Ranking zawiera w sobie, ten ranking, o którym pan mówi, zawiera w sobie nie tylko szkoły publiczne, ale też prywatne. Stąd to miejsce siódme. Jeżeli weźmiemy pod uwagę ranking tylko szkół publicznych, jesteśmy na miejscu piątym, czyli na piątkę. To jest gdzieś środek stawki, jest nad czym pracować, jesteśmy tego świadomi, ale to też napawa optymizmem, bo w poprzednich latach bywało różnie, a idziemy cały czas do góry.
Wspominał pan, że przyszedł też z prośbą o zdjęcia, tak?
Tak, 40-lecie chcemy obchodzić w taki sposób, żeby to było święto nie tylko samej szkoły, ale przede wszystkim jej absolwentów. Jesteśmy w trakcie tworzenia takiej makiety ze zdjęć pokazujących te 40 lat. Tych zdjęć w szkole mamy bardzo dużo. Część zdjęć donieśli nam nasi pracownicy, ale nam mocno zależy na tym, żeby do tej naszej szkolnej kolekcji trafiły też zdjęcia od naszych absolwentów pokazujące jakieś takie ważne dla nich momenty. Myślę, że to będzie też ciekawe doświadczenie socjologiczne, żeby zobaczyć, jak szkoła wyglądała kiedyś, jak wyglądała edukacja i sami uczniowie, że biała koszulka była standardem, a dzisiaj ten standard rzeczywiście trochę się zmienił.
Ale to różne zdjęcia mogą być.
I na to liczę. Na to liczę, że to będą zdjęcia takie, które mnie zaskoczą, które sprawią, że uśmiechniemy się w szkole, ale też zdjęcia takie, które sprawią, że zastanowimy się nad tym, że no z biegiem lat tych nauczycieli na przykład, którzy byli dla nas kiedyś idolami, po prostu ubywa.
40-lecie Szkoły Podstawowej numer 7. Przypomnijmy kiedy?
27 września o godzinie 12 w auli Szkoły Podstawowej nr 7 przy ulicy Minkiewicza 50.
Zdjęcie za wejście? Wejście za zdjęcie.
Wejście za zdjęcie, tak. Chociaż jeżeli ktoś przyjdzie bez zdjęcia, a przyjdzie z uśmiechem, to też jest mile widziany. A jeżeli ktoś przyjdzie w złym humorze, to my ten humor na pewno zapewnimy, bo będzie się działo.
Zapraszał pan Patryk Witkowski, zastępca dyrektora Szkoły Podstawowej nr 7 w Suwałkach. Dziękuję za spotkanie.
Dziękuję, do zobaczenia.
Artur Parafinowicz, Radio 5. Do usłyszenia.